Sobota, 24 kwietnia, z Ewangelii Świętego Jana. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Jezus pozostaje z nami w tej prostocie chleba, w prostocie wina. Tam ukrył swoją największą tajemnicę ciała i swojej krwi. Jezus nie wyszukiwał czegoś nadzwyczajnego, ekstremalnego, aby pokazać człowiekowi, jak bardzo go kocha, jak bardzo go miłuje. Pozostał w tych dwóch prostych znakach: chleba i wina. Czy to jest tak trudna tajemnica, że tak boimy przyjmować się jej do swojego serca? Jezus dzisiaj pyta, czy i wy chcecie odejść? Czy moje nieraz unikanie przyjęcia Chrystusa w Komunii Świętej, wejście w relację eucharystyczną z Nim jest moją odpowiedzią na Jego pytanie, czy i wy chcecie odejść? Na ile otwieram się na Chrystusa? Na ile otwieram się na Jego miłość? Na ile otwieram się na Niego samego, który pozostał w tych świętych znakach? To jest moja odpowiedź. Kim On dla mnie jest, jak Go kocham, jak Go miłuję, w tym, jakie miejsce znajduje w moim sercu.